Jak przedstawić wielkiego człowieka? Jak opowiedzieć historię jego życia? sto dwudziesta piąta rocznica powstania Zgromadzenia Świętej Rodziny wzbudza w nas refleksję nad tym, jak powstało zgromadzenie o takiej nazwie i jak to się dzieje, że po dziś dzień ma moc oddziaływania we współczesnym świecie. Wielki i charyzmatyczny człowiek, obdarzony wieloma darami z nieba, Jan Berthier, jako kapłan na górze La Salette, przysłuchuje się bijącemu sercu Kościoła. Jest zatroskany o jego przyszłość. Słucha z wielką uwagą, co mówili poszczególni następujący po sobie papieże. Widzi, że sytuacja na tamte czasy jest bardzo trudna. Najpierw Pius dziewiąty, którego troską było zahamowanie narastającego kryzysu religijno-moralnego, będącego następstwem burzliwych przemian cywilizacyjnych, a następnie słowa i postawa Leona trzynastego mocno zapisuje się w jego sercu i myśli. Czyta i studiuje dokumenty Kościoła, które mierzą się ze skutkami rewolucji francuskiej. Papież Leon trzynasty dążył do ewangelizacji życia społecznego i do jedności w Kościele. W encyklice Rerum Novarum z piętnastego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku wyraża swą troskę o młodzież, rzemieślników, robotników i pracujących na roli. Encyklika ta pozwoliła Kościołowi stanąć na czele walki o obronę godności i fundamentalnych praw człowieka. Następnie list Neminem Fugit, w którym papież wyraził chęć, aby wierni, wpatrując się w osobę Jezusa, Maryi, Józefa, będą naśladować ich cnoty, którymi żyli na co dzień. Tak też nauka Leona trzynastego wpłynęła ostatecznie i decydująco na powstanie nowego zgromadzenia zakonnego Misjonarzy Świętej Rodziny i pod jej szczególną opieką. Jest to zgromadzenie dla tak zwanych spóźnionych powołań, to znaczy chłopców, którzy w wieku szesnastu do dwudziestu lat nie mieli ukończonego wykształcenia podstawowego.